Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy 5 sierpnia 2023 roku. A tak jak niedawno, mniej więcej miesiąc temu wspominałam, szykują się wielkie zmiany. Nadszedł teraz ten czas, cokolwiek to oznacza dla nas. Mamy taki czas zmian i przemian i nie jesteśmy w tym sami. I ważne jest, aby w tym wielkim przełomie być w bardzo dobrych wibracjach, mieć dobrą energię, w miarę możliwości, najwyższą, jaka jest z możliwych dla każdego. Dlatego istotne jest, aby odwiedzać różne miejsca. A że teraz jeszcze mamy wakacje, czas sprzyja. I jednym z takich miejsc, które ja już odwiedziłam, to był Kraków i kaplica Gereona, gdzie może nie w samej kaplicy, ale obok, na Wawelu, obok drzwi, obok kaplicy Gereona czuć bardzo dobrze energię, która wychodzi tam ze środka, z tego czakramu. Następnym miejscem, o którym wspominałam, że chcę odwiedzić, chcę się udać, jest Emilcin w województwie lubelskim. I tak jak już mówiłam, wyprawa pod koniec sierpnia i na dzień dzisiejszy mam już konkretną datę, 29 sierpień o godzinie 13. Plus minus o 13. Wiadomo, kto dojdzie, kto dojedzie. Ja też mogę być ciut wcześniej, mogę być ciut później, ale tak przewiduję, że w godzinach od 13 do 15 przy pomniku UFO możemy się spotkać. Czyli jeszcze raz, 29 sierpień 2023. Będę tam i będzie mi niezmiernie miło, jeżeli ktoś się tam pojawi i wspólnie możemy sobie wtedy porozmawiać, powspominać wydarzenia, które miały miejsce również w Emilcinie, a było to w sumie 45 lat temu.
10 maja 1978 roku pan Jan Wolski miał spotkanie z przybyszami z innej planety. Oczywiście, co niektórzy do tej pory mówią, że może to było złudzenie, może domniemane spotkanie, może to w ogóle nie miało miejsca, to spotkanie, może pan Jan Wolski miał jakieś złudzenie, sen, ale oczywiście to nie jest prawda, tym bardziej, że było już to sprawdzone. Pan Jan Wolski miał bardzo dobrą opinię, że nie pił i że nie było to żadne złudzenie, tylko że to się faktycznie wydarzyło. Dlatego nie byłam tam nigdy jeszcze i to było jedno z takich impulsów, jeden z impulsów, który przyszedł do mnie niedawno, żeby właśnie odwiedzić również to miejsce i poczuć tą energię, która być może tam jeszcze się znajduje. No i w planach mam oczywiście po spotkaniu, jeżeli ktoś będzie, mówię, będę bardzo wdzięczna, więc spotkanie przy pomniku UFO, a następnie przejdziemy, czy też przejedziemy, bo dokładnie nie wiem, jaka to odległość, do tego miejsca, gdzie właśnie było to lądowanie tego statku, pojazdu i gdzie pan Jan Wolski rozmawiał, przebywał, również był w środku w tym pojeździe. Zobaczymy, poczujemy, czy się coś tam jeszcze dzieje, czy jest tam jakaś energia. Dlatego wszyscy, którzy by chcieli, mają w sobie taką ciekawość i poznanie, a właściwie może nawet odblokowanie własnych ograniczeń, możemy i chcą poczuć energię. Mam nadzieję, że zrobimy tam taką też krótką medytację, połączenie, intencje, aby poczuć, a może nawet również się spotkać z kimś, czy to mentalnie, duchowo. Zobaczymy, co się wydarzy. Na pewno w tym miejscu wspólnie będąc, podniesiemy własne wibracje, własną energię do tego poziomu, aby znowu być ciut wyżej. Natomiast jeżeli nikogo nie będzie, ja ogólnie mam w sobie taką wielką radość i chęć bycia tam, że tak powiem, dotknięcia tej historii, tego, co się wydarzyło 45 lat temu, aczkolwiek, jak wielu z Was już wie, że czas tak naprawdę nie istnieje, nie ma tych ograniczeń czasoprzestrzennych, więc to, że tam będziemy, jeżeli mentalnie się połączymy z tym wydarzeniem, To tak jakbyśmy tam byli w tym momencie. Dlatego, kochani, jeszcze raz serdecznie, bardzo od serca zapraszam wszystkich zwolenników, miłośników, pragnących przeżyć coś innego, cudownego, w takiej dobrej energii, aby się wznieść wyżej. Zapraszam serdecznie na spotkanie, na którym właśnie też tam będę, pod pomnikiem UFO. Jeszcze raz powtórzę, 29 sierpień 2023, to będzie wtorek i godzina 13. I tam wspólnie spędzimy czas, porozmawiamy sobie o różnych o sprawach duchowych, energetycznych, czy też dokładnie związanych z UFO. Na ten moment bardzo, bardzo dziękuję za wysłuchanie tego króciutkiego programiku, jak również jeszcze raz bardzo, ale to bardzo serdecznie zapraszam do Emilcina 29 sierpnia. I pozdrawiam serdecznie. Kolorowy Horyzont, Gosia Król.